Cześć kochani, więc dzisiaj przychodzę do Was z troszeczkę innym filmikiem. W tym filmiku troszeczkę Wam poopowiadam o zmianach, jakie zaszły u mnie w moim życiu już kilka miesięcy temu, także no troszeczkę zwlekałam z tym filmikiem. Chciałam go trochę wcześniej nagrać, ale cały czas go odkładałam na bok. Po prostu nie wiedziałam, jak możecie zareagować. No i ogólnie chciałam, żeby to wszystko się troszeczkę ustabilizowało, żebym wiedziała, na czym stoję, co robię, tak aby Wam po prostu dokładnie o tym opowiedzieć. Jeżeli ten film będzie dłuższy niż chciałabym, aby był, zapraszam do zrobienia sobie herbatki, kawy, cokolwiek, tak aby Wam się przy tym filmie nie nudziło. Ok, więc zacznijmy może od początku. Ja ogólnie zawsze byłam osobą, która nie wiedziała, czego chce, nie wiedziałam, co chcę robić w życiu, także wybranie ogólnie kierunku na studia było dla mnie dość trudne. Pierwszym moim takim pomysłem od dawna było być weterynarzem. Oczywiście na początku, jak już wiedziałam, ile to lat trzeba się uczyć, ile lat trzeba poświęcić, ile kosztują takie studia, ile trzeba mieć punktów na maturze, aby dostać się na takie studia, to zmieniłam zdanie i chciałam zostać pielęgniarką dla zwierząt. Aby dostać się na taki kurs, trzeba mieć naprawdę już dużo praktyk u weterynarza. Ja byłam na roku maturalnym, więc postanowiłam chociaż raz w tygodniu chodzić do weterynarza i się postarać jakoś uzbierać te praktyki. Niestety to było tak, że było powiedzmy z 50 miejsc na 800 osób chętnych, także było dość ciężko. Osoby zazwyczaj, które miały już inne kursy porobione, typu strzyżenie zwierząt, miały większą po prostu szansę, aby się dostać. Mimo wszystko byłam zmotywowana i szłam na praktyki w każdą środę, no ale niestety zraziłam się tak samo, bo wiedziałam, z czym to się wiąże, wiedziałam, że to nie będzie tylko ratowanie zwierząt, będzie trzeba też niektóre zwierzęta uspać, a ja jestem osobą zbyt emocjonalną, za bardzo wszystko biorę do siebie i po prostu ta praca by chyba mnie psychicznie wykończyła. Więc zrezygnowałam z tego i zaczęłam szukać dalej. W końcu znalazłam turystykę, pomyślałam, że to będzie też coś dla mnie z tego względu, że uwielbiam podróżować. A turystyka, wiadomo, wiąże się z tym, że można pracę znaleźć po prostu wszędzie. Więc dalej, dalej szukałam, jakie są kursy też z tym związane i znalazłam hotelarstwo, a potem znalazłam bar management. Jak większość z Was wie, bar management to był właśnie ten mój kurs, który ja wybrałam, to mój kierunek na studia, czyli menadżerstwo barowe, jak to ktoś sobie może przetłumaczyć, pewnie w Polsce są inne nazwy na tego typu studia. Po prostu uczyłam się na menadżera baru od podstaw wszystkiego związanego z alkoholem, więc można powiedzieć, że to jest dość ciekawy kierunek. Można pracę znaleźć wszędzie, można otworzyć swój biznes. Studia ogólnie mają trwać 3 lata, ja skończyłam rok. I po tym roku miałam iść na praktyki, na wakacje, żeby po prostu zobaczyć, jak to wygląda w realistycznym świecie. Znaleźć sobie praktyki w hotelu, w restauracji, gdziekolwiek, czymkolwiek związanym po prostu z tym kierunkiem.
I miałam po prostu wyrobić daną ilość godzin. Na początku mojej pracy w hotelu wszystko było po prostu idealnie. Menadżer był przemiły, osoby, z którymi pracowałam, naprawdę bardzo mi pomagały na samych początkach, tym bardziej, że to była naprawdę moja pierwsza praca związana z barem, także nic jeszcze tak jakby nie wiedziałam, nic nie umiałam. No i można powiedzieć, że te przez jakieś 2-3 miesiące, jak tam pracowałam, nauczyłam się bardzo dużo. Można nawet powiedzieć, że więcej niż na studiach. No ale niestety to zaczęły się właśnie te pierwsze kroki do <laughs> moich zmian życiowych. Czym więcej umiałam, tym więcej ode mnie wymagali, tym więcej godzin mi dawali. O wolnym to mogłam sobie zapomnieć. Jeżeli miałam jakiś weekend wolny, to naprawdę to było bardzo rzadkie. Bo zazwyczaj miałam poniedziałek, wtorek wolne, w weekend po prostu były wesela. Zaczynały się powiedzmy o 11 rano, zaczynała się moja praca, kończyła się o 5 rano. Także po 16 godzin czasami mogłam pracować. No i pomyślałam, że po prostu mam dość. Nie ma nic z tym złego, jeżeli nie wytrzymujecie już, bo to nie chodzi o niewytrzymałość fizyczną, bo fizycznie da się wytrzymać. Praca może być jakaś naprawdę ciężka, ale fizycznie damy radę, ale chodzi też o naszą psychikę. Ja jestem ogólnie osobą taką dość słabą emocjonalnie, jak już to wcześniej powiedziałam. Bardzo łatwo biorę rzeczy do siebie, bardzo łatwo potrafię być zraniona przez małe rzeczy. No i ta praca mnie nauczyła po prostu walczyć o swoje, walczyć o to, o czego ja chcę. I gdy wiem po prostu, że coś jest naprawdę złego dla mnie, wiem, że to psuje tak jakby mnie, psuje mi psychikę, psuje mi wszystko, to trzeba się od tego po prostu oddalić. Pamiętajcie, że to wy jesteście najważniejsi, nie wasz szef, nie wasza praca. Wiadomo, jeżeli mieszkacie sami, musicie zarobić na dom. Zanim zwolnicie się z pracy, znajdźcie nową. No niestety taka jest realia, niestety ja mam takie szczęście, że mieszkam z rodzicami i mogłam sobie na to pozwolić. Więc po tych 3 czy tam 2 miesiącach pracowania w tym hotelu postanowiłam, że już mam dość, ja nie będę wykorzystywana przez kogoś, to nie jest dla mnie, ja nie chcę tak po prostu spędzić swojej przyszłości. Wiadomo, w każdym hotelu jest inaczej. Ja w tym hotelu nie mogę narzekać na osoby, z którymi pracowałam, bo naprawdę każdy był bardzo miły, każdy bardzo pomagał, no ale po prostu sposób rządzenia po prostu się nie sprawdzał w tym hotelu. Niektórzy lubią taki rodzaj pracy, lubią taki rodzaj stresu. Ja niestety nie, ja po prostu już po tych 2 tam 3 miesiącach no nie wytrzymałam, już nie chciałam dalej tam pracować, wiedziałam, że nie będę i tak czy siak wiązać swojej przyszłości już z tym, więc po co tam się po prostu męczyć.
Więc niestety, ale zwolniłam się. Nawet nie miałam jeszcze kontraktu. Wiedziałam, że będę mieć kontrakt, jeżeli zostanę. Wiedziałam, że będą chcieli, żebym pracowała w weekendy, jak będę się uczyć dalej, ale pomyślałam, że jeżeli ja mam się uczyć i pracować po 16 godzin w weekend, to nawet na naukę nie miałabym czasu. Więc postanowiłam z tego zrezygnować. No i po zrezygnowaniu z pracy kolejne pytanie, czy ja w ogóle chcę się uczyć w tym kierunku, jeżeli mi ta praca nie sprawiała żadnej przyjemności, sprawiała owszem do momentu, kiedy po prostu już miałam dość, to po co marnować kolejne 2 lata na coś, co w ogóle nie będzie wiązać się z moją przyszłością? Także pytanie za pytaniem. Jak już zrezygnowałam właśnie ze studiów, teraz było pytanie, co dalej? Co teraz chcę z tobą robić? Nie chciałam wracać normalnie do pracy, nie chciałabym po prostu całkowicie zaprzepaścić nauki. Póki mieszkam z rodzicami, powinnam dalej się uczyć, starać się po prostu nabierać jakieś doświadczenia. Więc tu teraz ta duża zmiana, bo z bar management przeszłam na beauty therapy. Jak sama nazwa mówi za siebie, jest to kurs pielęgnacyjny, to jest terapia, tam jest wszystko, dosłownie mogłabym cały czas wymieniać. Zaczynając od woskowania, manicure, pedicure, makijażów, anatomii, nawet będę się uczyć anatomii, masaże różne, szwedzki masaż, jakieś tam inne, różne pielęgnacje twarzy, skóry, więc naprawdę to jest cała lista. To jest ogólnie najpełniejszy kurs, jaki może być w tym kierunku. To nie jest właśnie kurs tylko i wyłącznie, który wiąże się z makijażem czy z małymi pielęgnacyjnymi zabiegami. To jest naprawdę wszystko, różnymi elektronicznymi maszynami będziemy robić jakieś peelingi. No naprawdę tego jest naprawdę dużo, każdy musiał sobie po prostu poczytać o tym. I ten kurs trwa tylko rok, tylko i wyłącznie dlatego, że nie mamy żadnych wakacji, nie mamy żadnej przerwy, jakiejś ferii, nic z tych rzeczy. Mamy tylko i wyłącznie tydzień chyba wolnego w święta. No i dzięki temu po prostu ten kurs jest krótszy o rok niż wszędzie indziej, więc naprawdę jestem naprawdę podekscytowana tym kursem, no bardzo, bardzo. Robię coś, co mnie interesuje, można kiedyś otworzyć coś swojego. Okej, więc co chwilę albo pies chce iść na dwór, albo ktoś do mnie dzwoni, więc nie wiem cały czas, co się dzieje. I zapominam zamykać drzwi, w końcu zamknęłam. No, więc w końcu robię coś, co mnie interesuje, coś, z czym chciałabym wiązać swoją przyszłość. Jest to coś, co można widzieć w tym dużą przyszłość, można otworzyć coś swojego, więc naprawdę jestem zadowolona w końcu z tym, co robię. Mam nadzieję, że tak będzie cały czas, że się w końcu nie zrażę. Bo wiadomo, ja jestem osobą bardzo zmienną, jak widać. Co chwilę robiłam coś innego.
Ale warto próbować różnych rzeczy, warto sprawdzić, w czym się jest dobrym i warto sprawdzić, co się naprawdę lubi. Nie ma nic z tym złego, że jesteśmy osobami, które zmieniają cały czas, co chcą robić w przyszłości, bo są osoby o wiele starsze od nas, które też nie wiedzą, czego chcą, więc jestem dumna z siebie, mimo wszystko możecie mnie krytykować, możecie mnie nie krytykować. To zależne jest od Was, co myślicie na ten temat. Ja ogólnie jestem za tym, jeżeli coś nam się nie podoba, to to zmieniać, nie patrzeć na innych, czy co ktoś powie. No po prostu żyć swoim życiem i mieć to gdzieś. <laughs> Mieć to po prostu w dupie. Ogólnie tym filmikiem chciałam po prostu pokazać Wam, że jeżeli coś się chce zrobić, coś się chce zmienić, to po prostu trzeba to zrobić. Nie patrzeć na innych, nie patrzeć na to, co ktoś powie, co ktoś pomyśli. To jest wasze życie i no tylko wy je przeżyjecie, także to, w jaki sposób to zrobicie, zależy od was i żeby sprawić, że będzie najbardziej przyjemne, jak może być, zmieniajcie wszystko to, co chcecie zmieniać i nie bójcie się, naprawdę. Ja się bałam, ale w końcu zmieniłam coś w swoim życiu, zmieniłam to, co robię i jestem z tego dumna i się z tego cieszę i mam nadzieję, że tak będzie zawsze. Takie zmiany naprawdę nas motywują i no, wydaje mi się, że jestem bardziej troszeczkę silniejsza. Pewnie i tak jestem dalej emocjonalną osóbką, ale w jakiś tam sposób jestem silniejsza i wiem, że po prostu warto walczyć o swoje. Także na tym kończę filmik, bo się troszeczkę rozgadałam i się robię bardzo już za pozytywna. <laughs> Także no. Także mam nadzieję, że film wam się podobał. Do zobaczenia kolejnych i pa pa. Standardowo, jeżeli chcecie, followujcie mnie na Instagramie i na Snapchacie. No i oczywiście na Facebooku, ale Snapchat i Instagram są oczywiście moimi głównymi miejscami, w których jestem cały czas. Na Snapchacie możecie śledzić cały czas, co robię. Staram się dodawać codziennie jakieś snapy dla Was, także możecie tam zadawać mi pytania, jak chcecie. No i buziaczki.